W tej chwili drzwi się cicho otworzyły i we drzwiach stanęła hrabianka Irena w czarnej, obcisłej sukni. I wzrok jej łagodny spotkał się z rozognionym wzrokiem Mańki. Kobieta ta dziwnie podobną była do tego pana, który ją tu przywiózł. Może to on zamienił się w kobietę? Przemknęło przez myśl dziecku w gorączce. Hrabianka zbliżyła się do łóżka Mańki, uklękła przy nim, jedną rękę wsunęła pod poduszkę, a drugą otoczyła drobną postać Mańki. Dziewczynce oddech zamarł w piersi. Maniu, dlaczego nie śpisz? Szepnęła cicho. Bo się boję, strasznie się boję. Czego się boisz, Maniu? Jakiś smutek i wielka życzliwość i pieczołowitość dźwięczały w głosie kobiety. Nie, Maniu, nie należy się bać. Jesteś wśród dobrych ludzi, dziecko moje. Uspokój się. Zaśnij. Co pani za jedna? Zapytała znów Mania. Jestem tą, która pragnie zastąpić ci matkę. Ja przecież mam matkę. Ale twoja matka jest nieszczęśliwa. Po długiej chwili milczenia Mańka mocnym, stanowczym głosem rzekła. Moja matka nie jest nieszczęśliwa, ale jest podła. Ja jej nienawidzę. Ja bym, ja bym ją, ją zamordowała. Ona... Nie mów, Maniu, teraz. Staraj się usnąć. Pomówimy o tym jeszcze. Śpij, Maniu. O, pani nie zna mojej matki. Mańka oparła głowę na dłoniach, uniosła się na poduszce i mówiła. Pani nie wie, że matka zabiła ojca mojego. Nie znałam ojca, bo umarł, kiedy miała trzy lata, wcale go nie pamiętam. Ale ona mi to sama mówiła. Mówiła, ty gadzino, ty duszo podła, ja ciebie tak zatłukę, jak twego ojca zatłukłam. A wie pani, za co matka mnie biła? Bo jak ojciec umarł, to matka wyszła za mąż za innego. I ten był taki sam jak ona. Bili się ciągle i mnie bili. Potem on gdzieś się podział. A potem było jeszcze gorzej, bo matka potem miała znów innego męża, potem znowu innego. Miałam siedem lat, musiałam im usługiwać, a ona chciała, żebym ich ojcami nazywała, a ja mówiłam, że nie chcę. To mnie biła i głodziła, wyganiała mnie, żebym żebrała. Ojciec jak umierał w szpitalu, to ciągle tylko prosił, żeby mnie u niej nie zostawiono, ale do kogo miałam iść, co? Jakem już była duża, to mnie się bała. Jak przyszła pijana tak, że nie miała sił się ruszyć, to ja ją biła.
Ale i tak potem biła mnie. Wie pani, ja chciałam się powiesić. Już przystawiłam stołek, ale był za mały, więc poszłam po Antka, żeby mi pomógł stół przystawić. On się zaraz domyślił, bo niby to nic, pomógł i wyszedł. Ale stał przy drzwiach i patrzał przez dziurkę od klucza. On mi mówił później, postawiłam stołek na stole, uwiązałam sznurek i już wchodziłam, a on wpadł i zawołał: Mańka, co ty robisz? Zlękłam się i spadłam na ziemię. Wtedy Antek poszedł do ojca i powiedział mu. Właśnie od tego ojca Antka to ten pan nas kupił. Ojciec Antka przyszedł i powiedział matce: słuchaj, powiada, jak jeszcze raz ją ruszysz, to cię na policję oddam. Matka się z nim kłóciła, ale się zlękła, bo ona w cyrkule to ze sto razy siedziała. Ach, jak ja wtedy byłam szczęśliwa. Podobno za to bicie mnie mogła iść do prawdziwej kozy z kajdanami, więc potem prosiła, żeby nic nie mówił, bo i sąsiedzi wdali się w to. Jeden mieszkał w naszym domu stolarz, taki poczciwy, jak pewnie był mój ojciec. To ten stolarz mówił, że on będzie świadczył. Tylko żona jego odciągała i mówiła: co będziesz się po sądach włóczył? Tyle ta dziewczyna warta, co i matka. Bo ona była zła na mnie. Więc potem to ojciec Antka zaczął płacić za mnie mojej matce dwa złote dziennie, a ja jemu oddawałam to, co zarobiłam. Musiałam pół rubla zarobić, bo on chciał mieć na mnie czterdzieści groszy dziennie. On ciągle się z matką kłócił, bo matka wiedziała, że ja więcej zarabiam. A potem to i mnie się bała, bo mówiłam także, że ją oddam do sądu. A ojciec Antka to mnie tylko za uszy targał, albo dał szturchańca, albo rękę wykręcał. Ale w twarz nie bił, bo nie chciał, żebym miała sińce, bo jak byłam ładniejsza, to więcej dawali mi za kwiaty. Mańka skończyła. Oczy jej lśniły jak dwie głownie, z twarzy krew zdawała się tryskać. Przez dziury podartej koszuliny widać było dziecięcą pierś falującą mocno. Było to dziecię kobieta. Dojrzała ona przedwcześnie w tym zgniłym życiu i miała zginąć w zgniliźnie. Gdyby Mańka była patrzała nie na światło lampy, ale na twarz swej słuchaczki, byłaby się przeraziła. Wyczytałaby w tej twarzy na przemian pogardę dla siebie, bezgraniczną miłość, podziw, rozpaczliwą litość, szalony ból, a potem wyraz jakiegoś strasznego znużenia po wielkiej wewnętrznej walce. W czasie opowiadania Mańki hrabianka nie odezwała się ani jednym słowem, choć dusza jej krzyczała w głos. Gdy Mańka ucichła, hrabianka kilka razy otwierała usta, by coś powiedzieć.
Usiadła na krześle, oparła głowę o poduszkę Mańki i powiedziała: śpij, Maniu. I dziecko zasnęło, trzymając jej dłoń w swojej ręce. Nazajutrz hrabianka usiadła w gabinecie nad zeszytem, który nosił tytuł Mańka, praca u podstaw. Streściła w nim swoją rozmowę i trzy razy odkładała pióro, bo ręka jej drżała. Sprawozdanie swe zakończyła uwagą. Sądzę, że brat się myli. Nie, z tych dzieci nic się nie da zrobić, bo we krwi noszą zarodki zepsucia i przez pierwsze lata nasiąkły nim tak, że nic ich nie uleczy. A pod tą uwagą hrabia zrobił swoją. Wierzę, że dla odrodzenia tych dzieci potrzebna tylko wielka dla nich miłość i wielka praca.